B B S, witam, witam, łopa, zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie tego typu, wow, jak tam żyjecie w ogóle, widzowie tego typu. Słuchajcie widzowie, <laughs> bo słyszałem takie plotki, nie plotki, nie wiem, wymyślacie sobie jakąś historię tego typu, że na tym kanale co mam trzy tysiące dostałem bana. Nie, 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 absolutnie, absolutnie, robiłem sobie tam lekkie porządki, żeby to, no bo próbuję wywalczyć o chociaż srebrny przycisk tego typu i dlatego mówię to, że yy, ja po prostu no mam dwa kanały, to jest główny, co ma trzy tysiące i tamten ma chyba tam osiemdziesiąt trzy suby. To jest taki kanał właśnie, jak ja jak robię sobie tam porządki, to przerzucam się na tamten kanał właśnie, słuchajcie. Dlatego musiałem zdementować właśnie wasze plotki, głupie plotki mimo tego, bo to tak cholernie głupie plotki, że naprawdę ja to się zastanawiam, kto jest tu głupszy, wy czy ja, bo ja sam już nie wiem tego typu właśnie. Dlatego wolę to zdementować, potwierdzić informację tego, co ja mówiłem wcześniej. No po prostu spróbujemy o ten srebrny przycisk można. Zobaczymy, czy nam się uda, czy nie. Może wam się uda nam pomóc to. Zobaczymy, no widzowie. No po prostu mówię, no też nieraz jest tak, że ja muszę tam sobie porobić porządki, trochę poustawienia porobić tego, no to wiecie, no widzę, to nie jest takim hopciu do przodu. I dlatego jakby chcę jakby was poinformować, że nie martwcie się, nie dostałem żadnego bana, absolutnie, tylko po prostu no robię sobie porządki. Ale już porobiłem sobie porządki, trochę tam poustawiałem inne rzeczy i wracam na stary kanał, co ma trzy tysiące tego typu. Zapraszam na mój kanał i po prostu musicie zrozumieć jedno, nie, ja sobie muszę tam porobić sobie na ten temat, żeby były ręce i nogi, jak się mówi, tego typu. Yy, czy dzisiaj pójdziemy do kina? Są plany, ale zobaczymy. Na razie jeszcze w, na ten temat myśleliśmy wczoraj sobie iść do kina na Toro, Torota, Taroto, ten film. No ale zobaczymy, no. Zobaczymy, zobaczymy. Może, może pójdzie, może nie. No zobaczymy na razie. No, jest ranek tego typu. Na razie o czym innym trzeba myśleć na razie. Dobrze, że jaka dzisiaj ma wolne. Bardzo się cieszę. Należało mi się wolne. Charuwa przez kilka miesięcy i ani wolnego.
Ach, ja dzisiaj mam wolno, trochę odpocznę, trochę tam pozałatwię sprawę prywatną. No i widzicie, to jest właśnie to, co zawsze tłumaczy, trzeba myśleć główką, a nie dupą tego typu. Właśnie. I zapraszam na ten kanał, co ma trzy tysiące. Już wszystko jest poustawiane, w ustawieniu porobiłem, bo musiałem po ustawieniach porobić trochę. I śmiga! Trzymajcie się, zasubskrybujcie kanał i pamiętajcie, idźcie do przodu, nie do tyłu, tego typu.